Przyprawy najróżniejsze, no ceny są ciekawe, bo na przykład szafran kosztuje, jak widać, 2 gramy 9 euro, dobry wynik. No właściwie to większość tego nie znam, ale oni miejscowi doskonale się w tym orientują. Ciekawe jest to, że duże wzięcie mają cięte kwiaty, a ceny jak widać. A jest wybór. O, melony lubię, ale nie będę dzisiaj kupował, bo to trzeba dźwigać, a wózka nie wziąłem. Pomidorów, jakżeż. Ha. A ceny można porównać do polskich. Papryka. No papryka prawie 9 zł. Natomiast ziemniaki, rozsądna cena i cebula. Dla mnie dużym odkryciem była różnorodność tutaj oliwek i różny sposób przyprawiania ich. Widziałem w Grecji, widziałem w Maroku, ale tutaj chyba nie ustępują, jeśli chodzi o ilość marokańskich. I jak widać, ludzie biorą tego sporo. Spróbować, nawet nie wiem, co to jest. No i inne banany też nie wiem do czego, czy one do smażenia, czy co. Kupiłem mango zielone, było szybko dosyć dojrzało. Co to jest, to nie mam pojęcia. No i ściągane z różnych miejsc banany. Oczywiście i są truskawki w ogromnym wyborze, a cena 2 kg 6 euro. To jest smok, ale jak się to przyrządza, to zielonego pojęcia nie mam. Nie jest to takie proste.
2 kilos, 1 euro, 2 kilos, 1 euro.
Zdrowo żyją, zdrowo się odżywiają, żywność jest, słuchajcie, taka jak widzicie. Kapusty kiszonej to ja tu nie znalazłem, ale jak ktoś chce ukisić, to nie ma problemu. Natomiast pełna zielenina i pełny wybór tego wszystkiego, co tutaj można zobaczyć. Ma i oczywiście ogromny wybór papryki słodkiej, ostrej. No, bardzo bogata dieta. Czy tu trafiają się kolejki? A no zobaczcie. Ile ludzi stoi, do czego? No, zgadnijcie.
Różnorodność miodów to jest oczywistość przy takiej roślinności, jak tutaj jest, ale ciekawostką jest to, że wszystkie są sprzedawane jako płynne, czyli muszą być prawdopodobnie obrabiane, ale pewien nie jestem, ponieważ może one mają taką właściwość po prostu. Nie wiem. Orzeszki, jakie kto chce, proszę bardzo. Coś dla mnie, ale ja już w tej chwili takich słodyczy nie jadam, jak mam możliwość naturalne słodycze jeść. Ale wybór i ceny widać. Można sobie skosztować, czy się chce takie kupić, czy nie. No, handel. Tu też mają kartki na mięso i te kartki na mięso nazywają się pieniądze. Także proszę, takie ceny są. Wybór pokrojone, ususzone. Ja tych smaków nie znam, jeszcze nie próbowałem, jak to smakuje u nich. W każdym bądź razie wybór jest. To chyba wszystko jest jednego autora, czy też autorki. No, na ścianę nie wszystko bym powiesił, niektóre piękne ozdoby, a niektóre nie. A? <laughs> Tutaj patrzę, że też ogromny wybór miodów po sam koniec. A zobaczcie, ani jeden, słuchajcie, nie jest gęsty, żaden nie wykrystalizował. O, przepraszam, jest jeden, widzę tam, ale tak to jest pierwszy raz to widzę, żeby to było. No, to jest niepodobne miody zupełnie do nas, do naszych. Niektórych słów, jak widać, nie trzeba tłumaczyć, ale wybór jest.